Cześć! Większość z nas nie wyobraża sobie świąt Bożego Narodzenia bez piernika. Zresztą to wyjątkowe ciasto cieszy się popularnością nie tylko od święta i ma bardzo wielu miłośników. Czy wyjątkowy smak piernika można połączyć z alkoholem i zamknąć w butelce? Oczywiście tak! I w tym filmie pokażę, jak to zrobić. Do przygotowania likieru piernikowego będzie potrzebna śmietana kremówka, gorzka czekolada, cukier puder, przyprawa do piernika i Nutella lub inny krem czekoladowo-orzechowy. Najpierw łamię czekoladę na kawałki, a potem rozpuszczam ją w kąpieli wodnej. Gdy jest płynna, dodaję kremówkę i cały czas mieszam. Później dodaję jeszcze cukier puder i znowuż mieszam, przyprawę do piernika i dalej mieszam oraz Nutellę. Mieszam tak długo, aż składniki się rozpuszczą. Garnek odstawiam do wystygnięcia. Teraz kilka sekund dla partnera kanału. Firma Chomik jest właścicielem marki Garden Line, wysokiej jakości artykułów i mebli do ogrodu. Poleca także produkty dla gospodarstwa domowego, artykuły do przetwórstwa, toaletki, meble i ozdoby do domu. Zaprasza do sklepu internetowego oraz do zakupów hurtowych. Więcej w linku w prawym górnym rogu ekranu oraz w opisie. Gdy zawartość już ostygła, dolewam wódkę i mieszam. Likier piernikowy jest już gotowy. To bardzo szybki w przygotowaniu trunek. Teraz trzeba już tylko rozlać go do butelek. Wybrałem butelki z asortymentu Chomika. Zobaczcie, tak wygląda mój likier i bardzo dobrze smakuje. Polecam. A tymczasem daj łapkę w górę pod filmem, subskrybuj mój kanał, kliknij w dzwoneczek i oglądaj inne filmy. Do zobaczenia.